Chciałem podziękować za to, że jesteśmy razem, że przyjechaliście tutaj. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy tym wszystkim, którzy pomagali nam przy tym marszu. Dziękujemy tym, którzy pilotowali nas, którzy wyjeżdżali dzisiaj, jechali z całej Polski. Jesteśmy razem, jesteśmy z wami, czujemy wasze wsparcie, dziękujemy.
Brawo dla was!
Ale też chcę powiedzieć, że to jest ważny dzień. Jesteśmy na Placu Konstytucji. Dzisiaj, tak jak kiedyś, niektórzy chcą tę konstytucję zmieniać. Chcą znowu przywrócić konstytucję z pięćdziesiątego drugiego roku. Chcą przywrócić sytuację, gdzie jedna partia miała wpływ na całą rzeczywistość. Nie pozwolimy na to! Dzisiaj w imieniu nas wszystkich mogę zadeklarować, że będziemy pilnować, straż na, stać na straży konstytucji tej z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Nie pozwolimy na to, żeby ta konstytucja została zmieniona. Ręce precz od konstytucji!
Od Konstytucji! Ręce precz od Konstytucji!
Niech konstytucja kojarzy się z wolnością, z instytucją suwerenności, z podmiotowością, tak jak konstytucja trzeciego maja czy konstytucja marcowa. Jeżeli nie będzie zgody powszechnej, nie będzie zgody narodu, nie pozwolimy zmienić konstytucji. Nikomu! Dzisiaj jest nas ponad sto tysięcy. Jesteśmy z różnych środowisk, z różnych partii politycznych, ale jesteśmy razem. I chcę powiedzieć, że to jest jedyna droga dzisiaj dla opozycyjnych partii politycznych, dla niezależnych środowisk. Być razem, być razem w opozycji. Skuteczna opozycja to jedna lista w następnych wyborach. Musimy to zrobić. Jeżeli zbudujemy jedną listę, jeżeli, jeżeli zbudujemy skuteczną opozycję, to wygramy wybory samorządowe, wyba-, wygramy wybory europejskie, wygramy parlamentarne i wygramy prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym roku. Obiecujemy to!
I chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, po zwycięskich wyborach ci wszyscy, którzy łamali prawo, czy to prezydent, premier, ministrowie, wojewodowie, urzędnicy, ci wszyscy, którzy łamali prawo, odpowiedzą za to, rozliczymy ich. Obiecujemy, że już nigdy Polska w Europie nie będzie się kompromitować tak jak rząd PiS. Już nigdy nie będzie wyniku dwadzieścia siedem do jednego. Już nigdy Europa nie będzie pokazywać nas palcem. Wrócimy do rodziny europejskiej. Wrócimy na nasze miejsce.